Zagrajmy w Deus Exa. Poprzednim razem dowiedzieliśmy się, że musimy rozwalić pewien transportowiec, który wiezie ze sobą ładunek wirusa. No i oczywiście tam właśnie zmierzamy. Na początek może spróbuję jakoś rozprawić się z tymi pajączkami. Są dosyć irytujące, jak pamiętamy, obrażenia tych pajączków także są dosyć duże. Gdyby tak się jeszcze ustawiły ładnie. O właśnie. Okej, wszystkie trzy poszły, zatem nie martwię się już o nic. One powinny być unieszkodliwione do właściwie końca mojej roboty na tym poziomie. Ponieważ tak będziemy wracać tą samą ścieżką. Zobaczmy. Za tymi drzwiami kryje się coś nawet. Albo nie. Tak. Okej, kryją się dwa dodatkowe pajączki. Myślałem, że jeden. Niemniej jednak olejemy go. Okej, czyli on będzie mógł sprawiać nam jakieś kłopoty, chyba że go rozwalę za pomocą tego miecza. Albo i nie. Okej, whatever. W każdym razie tamta droga, jak widzieliście, jest dosyć upierdliwa, odkąd jest to tylko korytarz i są pajączki. Zatem tak, widzimy już przed sobą ten oto piękny statek, który będziemy zatapiać. Wygląda on dosyć dziwacznie, muszę przyznać. No ale może tak statki wyglądają w życiu, nie widziałem za dużo transportowców. Zatem tak bardzo czepiać się nie będę. Tutaj jeszcze tylko skoczę z drugiej strony, żeby dostać trochę więcej punktów doświadczenia. Nie wiem, 40, 50... Okej, dostałem już je wcześniej. Kurde. Whatever. Czyli tak. Jeszcze nie pamiętam, co wyłączał ten cały portal. Terminal, Boże, portal. Grałem w portale, ale aż tak nie zapadł mi w pamięć, bym wspominał jego nazwę teraz. To raczej powinno... Dobra, jakieś drzwi, brak sygnału. Obchodzi mnie to. Obrażeniami na razie się nie przejmuję, odkąd można będzie je wyleczyć na statku. Tam jest jakiś bot medyczny czy coś w tym guście. To coś wygląda na windę i bardzo chciałbym tam się dostać. To chyba będzie tędy. Ale pamiętam, można oczywiście, jeśli ma się odpowiednie implanty, zeskoczyć bardzo łatwo z tej siatki, czy... no. To jest głównie siatka.
Można bardzo łatwo zeskoczyć na statek, jednak ja jeszcze chcę zgarnąć więcej punktów doświadczenia. To są małe ilości, ale jestem pazerny. No i odkąd łatwo je dostać, zatem czemu nie? Okej. Nawet jak widzicie, gra nam podsuwa pewne rozwiązanie, można skoczyć po tej belce i wtedy także dostać się na statek, jednak to mnie nie interesuje, mogę bardzo łatwo zacnym skokiem to samo zrobić. No, to jest bardzo wygodne rozwiązanie. Może krótki zapis. I właściwie to jest dobry pomysł, by awansować moją postać w broni lekkiej. Tak jest. Mój Denton jest już mistrzem w posługiwaniu się każdą bronią lekką, taką jak pistolet, pistolet z tłumikiem oraz pożal się Boże, mini kusza. Nie jestem pewien, czy ci panowie będą mi przeszkadzać. Raczej nie sądzę. Oni po prostu patrolują ten teren i raczej nie zbliżają się bardziej niż do tych drzwi. A zresztą czemu nie? Mogę zabić. Niech tylko znajdę jakąś wygodną pozycję. Na przykład ten pan. Jak widzicie, jeden strzał i już leży. I tak właśnie będzie reagować większość przeciwników, którzy... Nawet chyba strzał w hełm to nic nie znaczy, po prostu od razu giną. Chciałbym jeszcze zdjąć tego drugiego. A. Wow, czyli on idzie całą drogę tędy. W każdym razie już po nim. Teraz można zwiedzić... No, jeszcze ta mini cutscenka.
Good work. Now watch for guards and find a way to get below decks.
Thank you, Captain Obvious. Teraz można by było pochodzić po pokładzie, jednak nie znajduje się aż tyle ciekawych rzeczy tam. Można wejść na coś w rodzaju komina, zdaje się. To jest bardzo wygodny punkt, jeśli chcecie zdjąć strażników pilnujących pokładu. To jest właśnie coś w rodzaju komina. Tu jeden gość wlazł. Postaram się nie sfailować i szybko go ogłuszyć.
There is another way to find Everett. He has a mistress named Beth Duclair. Remember that name when you get to Paris.
Whoever that is, my orders are to shoot on sight.
Okej, od razu sfailowałem.
That's him.
Dobra, nie będę. Miałem pewne przeczucia, że tak to się skończy. Czyli prościej będzie go po prostu stuknąć? Albo zignorować. Wiem, że zignorować raczej bym nie chciał, ponieważ będę wracać tą samą drogą. Raczej chciałbym mieć czystą.
There is another way to find Everett. He has a mistress named Beth Duclair. Remember that name when you get to Paris.
Teraz go schowajmy. Chociaż nie istnieje ku temu bardzo dobry powód. Po prostu poczujmy się bardziej jak w Splinter Cell. Teraz oczywiście można tutaj zdobyć mini ambrozję, mini fiolkę ambrozji dla... Jak on? Dauda? Dauda? Jakoś tak. To raczej nie powinno być nic ciekawego. Od wytrychy albo inne pierdoły. Na razie mnie nie interesuje. Tu jeszcze jeden gość łazi na górnym poziomie. Chyba często staje w tym korytarzu. W korytarzu w rogu. Okej. Znowu mało higieniczny sposób na przechowywanie jedzenia. No, oczywiście nasi marynarze się tym nie przejmują. Okej, czyli on jest tutaj. On raczej pójdzie swoją ścieżką. I tak, tu powinno być... Tu powinna znajdować się ta fiolka? Jest. Mini fiolka ambrozji. Nie sądzę, żeby coś zostało jeszcze. Pewnie sypialnie, czy coś w tym guście, czy kajuty właśnie. Dosyć obszerne jak na frachtowiec czy statek transportowy. Piwo. Czemu nie? Wypijemy po udanej misji. Dobra, fajki to już trochę za dużo. I teraz wystarczy udać się na górę. Czy w górę. O, nic się nie dzieje? To smutne. W sumie, o ile pamiętam teraz, droga na dół jest dosyć oczywista, ale niestety jest chroniona przez nanozamek, można rzec. Zatem nie otworzymy tego wytrychem. Czyli musimy po prostu zdobyć nanoklucz, który znajduje się chyba już na tym poziomie. Nie trzeba iść na samą górę, na mostek kapitański. Okej, on tu idzie, zaraz go spokojnie zdejmiemy. Mam nadzieję.
Okej, załatwiona i raczej należy chodzić tymi szybami. Większość z nich łączy się i raczej wystarczy nasz miecz, oświetla dosyć dobrze. Tu mamy robota. Jednego z dwóch. Bardzo miło, że na tym poziomie znajdują się dwa roboty, można nie przejmować się za bardzo energią. Także mini magazyn, miło. To są jakieś notatki i w zasadzie nigdy się w nie nie zagłębiałem. Podają jakieś kody, nie sprawdzałem, do czego są te kody i mało mnie to interesuje. Na tym poziomie i tak znajduje się chyba... Okej, muszę... Właściwie po co ja targam ten nóż? Chcę piwo. A, piwo użyłem. I... Nie wiem. Zaczynam ślepnąć, jak po wypiciu jakiegoś bardzo mocnego denaturatu. Celność, celność, celność można dać... No, powiedzmy. 100. Czyli tak, na tym poziomie znajduje się właściwie tylko jeden moment, przez który użyjemy bardzo dużej ilości multinarzędź, ale to naprawdę nie jest kłopot. Jak widzicie, bardzo łatwo się je znajduje. Znowu jakiś kod, maszynownia. To jest most do maszynowni. To może być nieco ważny kod, już kojarzę, gdzie można go zastosować. I to jest właśnie dostęp pod podkład i na tym etapie można już się wycofać i iść po prostu pod podkład. Jednak jestem zainteresowany w pewnej modyfikacji, którą można zdobyć gdzieś tam na mostku. Jezu, pistolet pieprzowy. Pożal się Boże. Czyli jesteśmy w pełni naładowani. W każdym znaczeniu tego słowa i oczywiście musiałem biegać. I wydaje się, że ktoś się zaciął na jakiejś teksturze. Ech. Dobra. Zapis, nie zapis, zapis. Najwyżej będziemy mieć śmieszną walkę z jakimś wciętym przez tekstury kolesiem. Ta kamera jest bardzo upierdliwa. To wam powiem. Można ją wyłączyć tylko na samej górze i to jest... Wrzut na dupie, powiedziałbym.
Okej, jakoś tak. Może mi się uda... Okej, uda się. Tutaj także widzimy, nie wiem czy po raz pierwszy, może nie, ale na tym poziomie także warto wspomnieć, że znajduje się bardzo duża ilość nieruchomych kamer, które właściwie tylko wtedy ruszają się, kiedy nas zobaczą i nigdy nie wracają do poprzedniej pozycji, co może być użyteczne dla niektórych. No, czyli widzicie. Tak to idzie. Co tam było? To to samo, okej. I tak, jeśli nie chcecie zabijać żadnego ze strażników, czy unieszkodliwiać z jakiegoś dziwnego powodu, wtedy to może być trochę irytujące. Teraz właściwie powinienem znaleźć się nad pomieszczeniami w pobliżu mostka kapitańskiego. Jedno z nich pomieszczenie mnie bardzo interesuje, odkąd zawiera jedynych dwóch strażników, pozostałych dwóch strażników. To nie są. Powinien być tutaj. I teraz zobaczmy.
Did anybody else hear something?
Okej, bardzo,
Hello?
bardzo niefortunnie się ustawili.
Whoever's out there is in serious trouble.
Zwykle udawało mi się ich sprzątnąć jednym granatem,
Hello? Whoever's out there is in serious trouble.
bo wtedy oczywiście zostali